Cześć, mam na imię Rose. Jestem tą, o której nie słyszy się na rodzinnych zdjęciach, gdzie wszyscy się uśmiechają, jakby nic ich nie obchodziło. Mam siostrę, Lucy, która jest gwiazdą od dnia narodzin. Mała Miss Perfect, prawda? A ja jestem w zasadzie ekipą za kulisami w moim własnym życiu. Ale dość o tym. Pozwól, że namaluję ci obrazek. Jest poranek moich dziesiątego urodzin. Siedzę przy śniadaniu, myśląc, że może dzisiaj wszystko będzie inaczej. Tata chrupie swojego tosta, zagrzebany w gazecie. Mama krząta się wokół, a Lucy tam jest, z szeroko otwartymi, niewinnymi oczami. Czekam na naleśniki, może życzenia urodzinowe, wiesz, zwykły urodzinowy jazz. Wtedy Lucy, jak zwykle słodka, zaczyna płakać. Przez łzy mówi, że Rose mnie popchnęła i zraniłam się w kolano. Stoję tam, szczęka na podłodze. Co? Wcale nie. Ale tata tylko spogląda na swoją gazetę, marszcząc brwi, jakbym rozlała mu kawę. A mama, cóż, jest już po kolana w bandażach dla Lucy. Musisz być milsza dla swojej siostry, Rose. Mama poucza, nie ma miejsca na tyłki. Ale słyszałaś mamę, wtrąca się tata. I tak po prostu, koniec historii. Nel robi naleśniki. Marudzenie Lucy zamienia się w chytry uśmieszek, gdy tylko nie patrzą. Urodziny odwołane z powodu dramatu rodzeństwa, dzięki twojej uprzejmości. Szybko do przodu do Bożego Narodzenia tego roku. Budzę się z myślą, że może tym razem uda mi się zdobyć jakiś przyzwoity łup. Jesteśmy przy choince, a Lucy przebija się przez swoją obecność jak tornado. Nowy telefon i wyszukane ciuchy. Znajduję swoje imię na paczce, otwieram ją. Skarpetki. I jakiś budzik ze sklepu dolarowego. Daj spokój. Później siedzę na werandzie, przeskakując kamienie na chodniku. Znajduje mnie tam babcia Joan i podaje mi kubek gorącego kakao, jak zawsze, gdy świat mnie olewa. Dzięki, babciu. Udaje mi się, staram się nie brzmieć tak zrzędliwie, jak się czuję. W liceum nie było inaczej. Lucy miała wygląd przyjaciół, ja miałam trądzik i pracę w pizzerii Sal A. Pracowałem nad sobą. Dostawałem oceny i myślałem, że to będzie moja przepustka, prawda? Pewnej nocy, na ostatnim roku studiów, broszury uczelni rozłożyły się na kuchennym stole jak kiepskie karty. Tata naprawia zlew, mama układa sudoku, a ja mam zamiar położyć swoje karty, powiedzieć im o uczelniach, które chcą zaoferować mi stypendia. Jest taka uczelnia poza stanem, dasz. Pieniądze są ograniczone, Rose, mówi tata, nawet nie podnosząc wzroku. Rozglądamy się za opcjami społecznymi. Spoglądam na mamę, szukając wsparcia. Nie podnosi wzroku z nad swojej układanki, oszczędzamy na studia twojej siostry.
Wtedy wkracza babcia Joan, naprawdę cicho. Rozmawia najpierw z tatą, potem z mamą. To nie jest ładne, ale kiedy kończy, ma dla mnie czek, wciska mi go do ręki jak sekretny uścisk dłoni. Niech to się liczy, dzieciaku, mówi, patrząc na mnie wściekłym wzrokiem. I to było to. Ten czek był moim złotym biletem, moją podróżą z dala od skarpetek, budzików i bałaganu Lucy. Z dala od cyrku, tak jak powiedziała Joan. Gdy tylko moje stopy stanęły na kampusie tego college'u, poczułam, że wreszcie mogę odetchnąć. Koniec z Lucy, koniec z porównaniami, koniec z poczuciem bycia kimś pobocznym. Byłam tu swoją własną osobą, a to było bardzo wyzwalające. Więc tak, zagłębiłem się w te książki prawnicze, jakby były jedynymi rzeczami, które trzymały mnie na ziemi. Byłam w bibliotece częściej niż we własnym pokoju w akademiku. Poznałem każdą plamę kawy na tych stołach, jakby były moją osobistą konstelacją kofeiny. Ale nie wszystko szło gładko. Brakowało pieniędzy. Pamiętam ten jeden raz w sklepie spożywczym na kampusie, licząc monety z kieszeni na tygodniowy ramen. Kasjerka stukała paznokciami, wyglądając na znudzoną. Zapłacisz czy nie? Narysowała, wyskakując z gumy. Brakowało mi centa. Pieprzony cent. Chwileczkę, mamrotałem, przeszukując kieszenie w poszukiwaniu monety, której tam nie było. Wtedy ten facet za mną westchnął głośno i rzucił ćwierć dolarówkę na ladę. Masz, zatrzymaj resztę, chrząknął. Żenujące, tak. Jasne. Ale był to również dzień, w którym poznałem Mike'a, który okazał się być kolegą ze studiów prawniczych i trochę sprytnym dupkiem. Przyjaciel, coś, czego nie miałem zbyt wiele. W przerwach między zajęciami i pracą na pół etatu, Mike i ja trzymaliśmy się razem. Był tak prostolinijny, jak to tylko możliwe, nie miał cierpliwości do popisywania się i obiboków. Nie był też typem, który słodził informacje zwrotne na temat moich próbnych występów. Musisz przestać brzmieć, jakbyś prosiła o pozwolenie na bycie ostrą, powiedział. Znasz się na tym, Rose. Zachowuj się tak. Wzięłam to sobie do serca. Kiedy zdawałam egzamin adwokacki, czułam, że wytyczam własną ścieżkę, ustanawiam prawo. Nie byłam Rose, siostrą Lucy. Byłam po prostu Rose, wkrótce Rose, E S Q. W firmie było inaczej. Znowu musiałam się wykazać, ale tym razem na własnych warunkach. Partnerzy byli mieszani, niektórzy gościnni, inni nieufni wobec nowej krwi. Pamiętam, że podczas mojego pierwszego tygodnia zostałem osaczony przez jednego ze starszych partnerów, Billa. Więc wnuczka twojej Joan, stwierdził bardziej niż zapytał, przeglądałem, jakby odkrył złoto.
Tak, skąd wiesz, byłam ostrożna, odpowiadałam krótko i miałam się na baczności. Joan i ja walczyliśmy kiedyś w tych samych okopach. Wysłała mi twoje C V. Powiedziała, że masz charakter. Urósłbym, gdyby to nie było małe zwycięstwo. Babcia Joan, wciąż moja jedyna fanka. W tej firmie dałam do zrozumienia, że nie jestem tam po to, by jeździć na czyimś ogonie. Pracowałam nad sprawami, jakby były zagadkami, które tylko ja mogłam rozwiązać. Na sali sądowej to był inny świat. Nie byłam siostrą dziecka ani pomijaną córką. Byłam zaciekła. Powróciły do mnie słowa Majka o tym, że nie należy prosić o pozwolenie. Jeśli rękawiczka nie pasuje, powiedziałam, przebijając się przez hałas, to musisz się uniewinnić. Proste, łatwe, nic zbyt wymyślnego, do rzeczy. Zadziałało. Więc tak, uciekłem. Od oczekiwań rodziny. Od bycia zawsze na drugim miejscu. Zrobiłem to na własnych warunkach. I to było jak wolność, ciężka, wyczerpująca, ale niezaprzeczalnie moja. Wszystko zaczęło się na schodach sądu, gdzie dosłownie wpadłam na Toma. Wszędzie fruwały papiery i przeprosiny. Był tam, aby wesprzeć swojego kumpla, a ja prowadziłem swoją pierwszą sprawę. Pośmialiśmy się, wypiliśmy kawę i okazało się, że możemy rozmawiać godzinami. Był kontrahentem, nie przejmował się moim prawniczym żargonem, był po prostu wyłuzowany i szczery. Zanim się zorientowałam, byliśmy nierozłączni. Kiedy zdecydowaliśmy się na ślub, plan zakładał, że nie będzie zamieszania, tylko my i ludzie, których kochamy, będziemy się dobrze bawić. Ten plan nie miał szans, gdy moja rodzina wkroczyła do akcji. To miłe. Mama powiedziała, ocierając kącik oka, ale jej ton dodał ciche, ale. Tata tylko poklepał mnie po ramieniu, cicha solidarność, która nie do końca mnie rozgrzała. A Lucy? Musiała zrobić wejście, nawet jeśli to nie był jej dzień. Przyszła w sukience tak krzykliwej, że można by pomyśleć, że to ona wychodzi za mąż. Ale ugryzłem się w język. To był mój dzień ślubu i nie zamierzałem pozwolić, by zniszczyła moją paradę. Przynajmniej taki był plan. Tom był w tym mistrzem. Spotykając moją siostrę, po prostu rzucił mi to spojrzenie. Wow, ona się nie powstrzymuje, prawda? Chciałam schować głowę w bukiecie. Nie masz pojęcia. Goście zaczęli się gromadzić i przez chwilę wyglądało na to, że to może być dobry dzień. Wtedy Lucy uznała, że nie poświęca się jej wystarczająco dużo uwagi. Zamierzasz mnie po prostu zignorować? W dniu swojego ślubu prawie krzyczała, zacząłem się rozglądać, mając nadzieję, że ktoś jej współczuje. Wzięłam głęboki oddech, policzyłam w głowie do pięciu.
Skończyłam z byciem rozjemcą. Lucy, nie dzisiaj. Proszę. Otrząknęła, potrząsając włosami. Nieważne. Kropka, i tak dałabym jej rok. Mama rzuciła mi ostrzegawcze spojrzenie. Jakby moim zadaniem było to naprawić. Jak zwykle. Ale coś we mnie pękło. To był mój dzień. Mój i Toma. Nie zamierzałam pozwolić, by Lucy lub ktokolwiek inny to zepsuł. Wynoś się. Kropka, powtórzyłam, a mój głos nawet nie drgnął. Kropka, Lucy spojrzała na mnie szeroko otwartymi oczami, tak jak wtedy, gdy byłyśmy dziećmi, a ja w końcu przeciwstawiłam się jej bzdurom. Co ty właśnie powiedziałaś? Skończyłam z tym twoim dramatyzowaniem. To mój ślub i nie zamierzasz go zepsuć. Kropka, zaczerwieniła się na twarzy. Ale ja jestem rodziną. No i? Rodzina nie robi takich rzeczy, Lucy. Nie dzisiaj. Nie na moim ślubie. Mama próbowała interweniować. Rose, nie rób tego. Ona tylko. Przerwałam jej. Nie, mamo. Wystarczy. Kropka, na twarzy Lucy pojawiła się burzowa chmura i wyglądała na gotową do kłótni. Ale tym razem tego nie zrobiła. Może to był sposób, w jaki stałam, może to była dłoń Toma w mojej, a może to był tłum gości obserwujących rozwój dramatu. Po raz pierwszy Lucy nie miała nic do powiedzenia. Po prostu odwróciła się i wyszła, stukając obcasami o chodnik, jak sędzia uderzający młotkiem. Reszta dnia minęła jak mgnienie oka. Powiedziałem tak, pocałowaliśmy się i nigdy nie czułem się tak bardzo, jakbym był dokładnie tam, gdzie powinienem być. Nie cień Lucy, nie drugi wybór moich rodziców, ale Rose. Po prostu Rose. I to było więcej niż wystarczające. Okej, więc po miesiącu, po dramacie ślubnym, Lucy robi z siebie Houdiniego. Totalne miasto duchów tam, gdzie kiedyś była prawda. Wyjeżdża z miasta, zostawiając za sobą tylko kiepską notatkę. I zgadnij, kto jest czarnym charakterem w jej żałosnej historii, tak, naprawdę ty. Okazuje się, że jej strategia wyjścia obejmuje grę w obwinianie, a ja nią jestem. Jej notatka? Klasyczna Lucy, malująca swój uciekający czyn za pomocą garści bzdur. O tym, jak zrobiłem jej krzywdę. Jakby była delikatnym kwiatuszkiem, a ja wielkim złym wilkiem. Podczas następnego rodzinnego obiadu powietrze jest tak gęste i napięte.
Że można by je kroić nożem. Mama siedzi u szczytu stołu i rzuca mi oskarżycielskie spojrzenia, jakby rozdawała karty w pokerze o wysoką stawkę. Rose, jak mogłaś do tego dopuścić? Zaczyna, a ja czuję, że szykuje się ostateczna rozgrywka. Nie, mamo. Może dlatego, że nie jestem strażnikiem w osobistym więzieniu Lucy. Odpalam. Nie jestem w nastroju na wzbudzanie poczucia winy, to pewne. Tata wtrąca się głosem, w którym pobrzmiewa ton nie kołysz łodzą. Twoja siostra myśli, że nigdy nie dałeś jej spokoju. To poważna sprawa. Żartujesz sobie ze mnie. Czuję, jak wzbiera we mnie temperament, słowa cisną mi się na język. Po tym wszystkim zamierzasz stanąć po jej stronie? Na podstawie czego? Cholernego kawałka papieru. Wtedy babcia, słodka babcia, która zawsze mnie wspierała, odzywa się głosem jak grzmot. Rose. Twoja siostra jest tam sama, przerażona i to twoja wina. Ty też, babciu. Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Od kiedy kupujesz te bzdury? Jej oczy zaszły mgłą. Twoje sposoby ją do tego popchnęły, Rose. Nie jesteś niewinna. To był cios w brzuch. Opiekowałam się nią od pieluch, a teraz dostaję takie podziękowania? Starsza pani była jednak na fali. Żadnych wymówek, dziewczyno. Masz serce. Użyj go. Całe to starcie było absurdalne. Byliśmy rodziną, która wydzierała się na siebie z powodu wymyślonego przez Lucy ogona. Nawet babcia, która nigdy we mnie nie zwątpiła, śpiewała inną melodię i kurczę, zabolało mnie to. Wybiegłam stamtąd, pokój był pełen niewypowiedzianych rzeczy. Zdrada babci dotknęła mnie głęboko, ale jeszcze bardziej dotknęła mnie świadomość, że stanęłam w swojej obronie. Skończyłam z byciem czyimkolwiek czarnym charakterem, zwłaszcza nie w najbardziej przebiegłym akcie losu Lucy. Jeśli chcieli wierzyć jej, a nie mnie, to ich sprawa. Tom zachowywał się dziwnie, naprawdę dziwnie. Te wszystkie późne noce w biurze, wyjazdy z miasta co drugi tydzień, duże projekty, o których nie może mówić. Tak, jasne. Człowiek jest subtelny jak cegła w oknie. A potem... Jakby los próbował mi coś powiedzieć, dostrzegam coś czerwonego wystającego z kieszeni jego marynarki, gdy jestem na służbie w pralni. Paragon z jakiegoś eleganckiego sklepu dla kobiet. To nie było dla mnie. Nie skonfrontowałam się z nim. Jaki jest sens, gdy wiesz, że nie dostaniesz nic poza półprawdami zwieńczonymi kłamstwami? Zdecydowałem, że zrobię to w mądry sposób, pozwalając komuś innemu kopać. Tak, zadzwoniłem do prywatnego detektywa i zleciłem mu śledzenie Toma, sprawdzenie, co naprawdę się dzieje, gdy pracuje w nadgodzinach.
Jimmy, tak nazywa się ten detektyw, wygląda na to, że jest w grze wystarczająco długo, by widzieć wszystko dwa razy. Po prostu chce mieć wszystko na oku. Powiedziałem mu, żadnych gonitw za duchami. Skinął głową, co było jasne jak słońce, że się tym zajmę. Więc czekam. Dni wydają się tygodniami, kiedy czekasz na zrzucenie bomby. W domu zachowuję się normalnie, albo robię z tego cholernie dobry pokaz. Za każdym razem, gdy Tom mówi mi, że znowu musi pracować do późna, kiwam głową, uśmiecham się i mówię coś w stylu: nie pracuj zbyt ciężko, kochanie. Pewnej nocy powiedział to ponownie. Muszę dokończyć kilka spraw w biurze, wiesz jak to jest. Wzruszam ramionami, na zewnątrz zachowując spokój, ale w środku mój umysł szaleje. Jasne, Tom, nie zapomnij czegoś zjeść. Nie chciałabym, żebyś się zmarnował. Daje mi buziaka w policzek i wychodzi za drzwi, a ja czuję się jak w jakimś serialu, w którym żona dowiaduje się ostatnia. Próbuję skupić się na książce, jakimś programie kulinarnym, ale kogo ja oszukuję, nie mam do tego głowy. Zamiast tego myślę o tym paragonie. Tym cholernym kawałku papieru, który wydaje się wypalać dziurę w tkaninie naszego małego podmiejskiego życia. W końcu dostaję S M S A. Nie od Toma, ale od Jimmy'ego. Mój żołądek opada, gdy widzę jego imię na moim telefonie. Nie otwieram go. Jeszcze nie. Nie mogę się do tego zmusić. Cokolwiek jest w tej wiadomości, wywróci mój świat do góry nogami. Zamiast tego nalewam sobie kieliszek wina, pozwalając, by chłodny płyn uspokoił moje nerwy. Mówią, że niewiedza jest błogosławieństwem, ale mijam ten zjazd wiele kilometrów wstecz. Muszę spojrzeć. Podnoszę telefon, przesuwam kciukiem po ekranie i naciskam kropka, ale tekst Jimmy'ego nie przedstawia pełnego obrazu. Pisze tylko, że pracuje nad sprawą, ma kilka tropów. Wkrótce dowiemy się więcej, pisze. To wszystko. Nie ma już odwrotu. Małe sekrety Toma mają pożyczony czas, a kiedy prawda wyjdzie na jaw, będę gotowa. Jest w tym coś wyzwalającego, świadomość, że nie jestem już w ciemności, grając uśmiechniętą, troskliwą żonę, podczas gdy coś zepsutego trawi moje małżeństwo. Babcia Joan i ja nie widzieliśmy się ostatnio na oczy, ale koperta wypchana dowodami Pi wypalała dziurę w mojej torbie i moim sumieniu. W głębi duszy wiedziałam, że jest jedyną osobą, która może mi powiedzieć to, czego potrzebuję, bez osładzania ostrej pigułki, którą miałam połknąć. Zapukałam do drzwi, a one otworzyły się, ukazując babcię Joan ze złożonymi rękami, wyglądającą tak surowo jak zawsze. Zajęło ci to wystarczająco dużo czasu, powiedziała bez przywitania.
Wypuściłem oddech, który wstrzymywałem dłużej, niż zdawałem sobie sprawę. Tak, cóż, już jestem. Usiedliśmy przy kuchennym stole, tym samym, przy którym jedliśmy więcej niedzielnych obiadów, niż mogłem zliczyć. Ale dzisiaj nie leżała między nami ciepła pieczeń, ale plik wypełniony zdjęciami i es em esami. Mam coś do powiedzenia. Zacząłem, ale przerwała mi ostrym machnięciem ręki. Daruj sobie, powiedziała. Domyślam się, dlaczego tu jesteś i nie potrzebuję przeprosin. Zmrużyłem oczy, gotowy do kłótni, ale jej twarz złagodniała. Co się stało, to się nie odstanie. Po prostu posłuchajmy, co masz. Wyrzuciłam z siebie wszystko. Późne noce, które zarywał Tom, kłamstwa, które nie trzymały się kupy. Masz dowód? Zapytała, przeszywając mnie na wskroś, jakby widziała odpowiedzi zapisane w moim sercu. Wszystko jest tutaj, powiedziałam, stukając w kopertę. Wyciągnęła rękę, a ja ją podałem. Ale jej nie otworzyła. Zamiast tego spojrzała mi prosto w oczy. Wiesz, że to niczego między nami nie zmienia, prawda? Rodzina to rodzina. Wtedy to do mnie dotarło. Cokolwiek między nami zaszło, jakiekolwiek słowa, których nie mogliśmy cofnąć, nic z tego nie miało teraz znaczenia. Nie z tą burzą na horyzoncie. Masz rację, odpowiedziałem. To niczego nie zmienia. Nadal cię potrzebuję, babciu. Dobrze, uśmiechnęła się, ale w jej oczach pojawiła się powaga, której zwykle tam nie było. Bo ja też cię potrzebuję. I powiem ci, że cokolwiek jest w tej kopercie, stuknęła w nią i wysunęła ją z powrotem w moją stronę. To nie definiuje tego, kim jesteś i ile jesteś warta. Siedzieliśmy tam przez chwilę, nie mówiąc wiele, po prostu będąc razem. Czułem się, jakby powietrze się oczyściło. Chmury burzowe wciąż tam były, ale teraz nie zamierzałam radzić sobie z nimi sama. Później, kiedy wychodziłam, babcia Joan mocno mnie przytuliła. Zadzwoń do mnie, słyszysz? W dzień czy w nocy. Coś wymyślimy. Odsunęłam się i spojrzałam na nią. Tak zrobię. I dzięki, babciu, za wszystko. Odchodząc z ciężką kopertą w torbie, poczułam się jakoś lżej. Moje kroki były pewniejsze, kręgosłup wyprostowany. Cokolwiek knuł Tom, cokolwiek odkrył detektyw, byłam gotowa stawić temu czoła. Z babcią u boku czułam, że mogę stawić czoła wszystkiemu. Minął miesiąc, a my zebraliśmy się w sztywnym salonie domu babci, ja, mama, tata i mój mąż, Tom, z dziwną ciszą w powietrzu, gdy prawnik przygotowywał się do podania szczegółów testamentu. Rodzinna scena, jakiej można się spodziewać, z wyjątkiem pustego miejsca, w którym kiedyś była babcia. A potem, jak z jakiejś badziewnej telenoweli, wkracza moja siostra, Lucy, cała wystrojona i uśmiechnięta, jakby właśnie wygrała jackpota w zdrapce. Mama I tata ze łzami w oczach zajmują się nią, jakby dopiero co wróciła z wojny, a nie była dwulicową uciekinierką. Kropka, nie ruszałem się z miejsca. Dłonie zacisnąłem w pięści pod stołem. Nie zamierzałam jeszcze dać jej spokoju. Podpłynęła do Toma, odważna jak mosiądz, i przyłożyła mu. Mojemu Tomowi. Kropka, jakby to nie było wystarczająco godne knebla, zaczyna wyrzucać z siebie te bzdury o tym, jak ugotowała cały ten bałagan. Sprawiłam, że babcia zapisała mi swój majątek, a nie nikczemnej Rose. Lucy chwali się, przesuwając palcem po portrecie babci, z uśmiechem, który sprawił, że moja krew zawrzała. Odebrałam też Rose jej męża. Mama szlocha. Twarz taty jest biała jak duch, a Tom stoi twarzą w twarz z wężem i obaj wyglądają, jakby poznali tajemnicę wszechświata. Śmiejemy się ostatni, mówi śliskim głosem z uśmiechem na twarzy. W pokoju brzęczy od ich pewności siebie, myślą, że wszystko mają zaszyte. Babcia odeszła i w ich mniemaniu jej dom, jej oszczędności, wszystkie jej drobiazgi były do wzięcia. Nie widzieli mojego uśmiechu. Prawnik, facet z mniejszym polotem niż mokra zapałka, zaczyna mówić. Tak więc, zgodnie z ostatnią wolą i testamentem pani Joan Holloway, prawnik trutnia, i oto nadchodzi, cały jej majątek, jej dom, jej aktywa finansowe i jej rzeczy osobiste mają zostać pozostawione. Już widzę, jak Lucy wyciąga rękę, jakby już mogła dotknąć aksamitu zabytkowych krzeseł babci. Jej wnuczka, Rosemary Kendrick, pod warunkiem, że ręka Lucy zawiśnie w powietrzu, a uśmiechy znikną z twarzy. Jej i Toma szybciej niż lody w lipcu. Zgadza się wykorzystać te aktywa do kontynuacji lokalnego ogrodu społecznego, który pani Holloway lubiła. Prawnik kończy bez fanfar. Cisza jest wystarczająco gęsta, by ją przeciąć. Mama i tata patrzą na mnie i Lucy, ich łzy już wyschły, zastąpione czymś innym. Dezorientacja? Zdrada? Jedno i drugie. W końcu przerywam ciszę. Cóż, to chyba tyle, co? Lucy zaciska usta w wąską linię, a Tom jest błędszy niż duch, jego oczy nie napotykają niczyich. Nie uwierzylibyście, jaki cyrk rozegrał się po odczytaniu testamentu. Mój telefon nie przestawał brzęczeć. Dalecy krewni nagle przypomnieli sobie moje imię. Ale ja trzymałem się mocno. Nie chodziło o dramat, ale o to, by być trzy kroki do przodu. Więc jaki jest teraz plan, Rose? Zapytał Tom z tym swoim szczurzym drgnięciem wargi, starając się brzmieć słodko i zatroskanie. Staliśmy w kuchni babci, miejscu, w którym obrałam więcej kukurydzy niż ktokolwiek inny. Oparłam się plecami o blat, czując chłodny marmur na kręgosłupie. Cóż, Tommy Boy pierwszy nie zmieniał zamków. Jego oczy błysnęły, jakby został porażony prądem. A co z nami?
Jąkał się, jakby nie został złapany na gorącym uczynku. Zaśmiałam się cicho i spokojnie. M Y, och, kochanie, my wyskoczyliśmy ze statku w momencie, gdy przytuliłeś się do mojej siostry, tylko po to, by dostać kawałek tortu. W mojej torebce były papiery, chrupiące i czekające tylko na jego podpis. Papiery rozwodowe, mój bilet na wyjście z tego bałaganu. Pstryknięcia pi, es em esy, późne nocne telefony. Miałam to wszystko. Moja ręka była ułożona, a oni nawet nie wiedzieli, że gramy w karty. Oczy Lucy przeleciały między nami, wyczuwając zmianę w powietrzu. Była jak kot, który został przyłapany na zakradaniu się do akwarium. Nie możesz go wyrzucić. Mamy swoje prawa. Prawa? Uniosłem brew, rozbawiony jej tupetem. Kochanie, po tym, czego się dowiedziałem, jedyne prawo, jakiego będziesz potrzebować, to prawo do dobrego prawnika. Twarz Toma była blada, a oczy rzucały się w stronę drzwi, prawdopodobnie planując kolejną ucieczkę. Ale nie miał dokąd uciec. Nie tym razem. Poczułem ciężar kluczy do domu w kieszeni, rowki mnie uziemiły. To było coś więcej niż testament, to babcia przemawiała z zaświatów, każąc mi posprzątać śmieci, które przylgnęły do jej dziedzictwa. Podeszłam do Toma i wręczyłam mu papiery. Podpisz je, a będziemy mogli przynajmniej udawać, że odszedłeś z odrobiną godności. Podniósł je, ręce mu się trzęsły, jakby był w śnieżycy, bez płaszcza. Jego podpis nabazgrany na kartce był bazgrołem pokonanego człowieka. Lucy spuściła wzrok. Myślisz, że wygrałeś? Syczała, jej głos był napiętym szeptem. Uśmiechnąłem się, szczerze i wyraźnie. Kochanie, tu nie chodzi o wygraną. To jest szachmat. Grałaś nieczysto i przegrałaś. Kropka, a teraz wybacz, ale muszę zająć się ogrodem i żyć własnym życiem. Kropka. Z tymi słowami zostawiłem ich tam, w kurzu ich chciwości, w kuchni wypełnionej wspomnieniami cukrowych ciasteczek i śmiechu, kuchni, która grzeszyłaby echem nowych historii. Żadnych mądrości, żadnych żalów, tylko ja, moje begonie i nowy początek.